Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Ojciec Dwójki Dzieci. Jak widać, Zuzia, Krzysio, nie da się ukryć. Dzisiaj nam pyknął roczek na kanale YouTube. Mamy siedem tysięcy subskrypcji. ósmego października dwa tysiące piętnastego stworzyłem ten kanał i dzięki Wam i mojej męczarni, <laughs> mojej męczarni, jakoś to wszystko ciągnę dalej. Jestem mega szczęśliwy, że jesteście ze mną, komentujecie, jesteście na, na live'ie, prawie na każdym live'ie. Oczywiście wiadomo, że nie wszyscy, ale no coraz więcej nas jest. Bawiłem się w różne hitboxy, Twitche, YouTuby. Cały czas sprawdzałem, co lepsze. Dochodzę do wniosku, że chyba będzie najlepszy jednak stream na YouTubie. Najwięcej osób tam jest. Jakoś nie mogę na tego hitboxa przyjść. Niestety nie pozwalacie mi na to. Życie. Ale nie chcę wam robić krzywdy, więc wszyscy na kom- komórkach mogą oglądać live'y właśnie na YouTubie. Więc chyba tylko na nim zostaniemy. Chciałbym wam jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować za każdą łapkę w górę, za każdą łapkę w dół, za każdy komentarz pozytywny, negatywny, za każdą waszą aktywność na grupie, na fanpage'u, na fejsie, wszędzie i wasze pytania, dobre, niedobre i męczenie mnie Counter-Strike'iem na Steamie. <laughs> Za to też dziękuję. Było super miło, pograliśmy sobie w wiele gierek, na pewno pamiętacie Outlasta w moim wykonaniu. I w ogóle. <laughs> I co? Dzisiaj może byśmy w coś zagrali, coś specjalnego. Więc tak. W co zagramy dzisiaj?
Little Big Planet.
Tak, w Little Big Planet zagramy. Krzysiu, a, a w co później?
Auta.
Auta, czyli Rocket League. Zagramy sobie dzisiaj w Little Big Planet i w Rocket League'a z moimi dziećmi w trójeczkę na Playaku, a pomiędzy mm, Ro, Little Big Planetem a Rocketem jeszcze zrobimy to. Tutaj moja wspaniała żona, kulinarna Joanna. Tak, tak, ma taką stronkę. Zrobiła coś pięknego i dzisiaj zdmuchniemy jedną świeczkę na, z tego tortu. Z dziećmi. Tak, dzieci? Zdmuchniemy? Także zapraszam Was na live'a. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.